I teraz proszę zobaczyć, wszak szybciutko pokażę te pierwsze jajka. Bierzemy jasną wodę do żółtego i już możemy to żółte jajko wyciągnąć. I to będzie dla nas taki jakby podkład do malowania jajek. Tu mam zieloną, wkładam do tej seledynowej i mam już takie jajko seledynowe. Troszeczkę pracochłonne to jest, trzeba powiedzieć, ale proszę się nie zniechęcać. Naprawdę pisanki będą piękne i robią naprawdę dużo, dużo przyjemności w malowaniu, a później można powiedzieć oglądaniu ich. I zaraz te pierwsze pokażę już, jak one wyglądają. Tutaj proszę zobaczyć, jak one szybciutko schną, ale muszą być dobrze wyschnięte. Czyli ja teraz już na drugą stronę znowu i na drugą stronę i zaraz przełożę na suchy papier. Można otrzeć. Ręce proszę mieć zawsze suche, żeby nie tłuste, bo będzie miała plamę wtedy pisanka. I wszystkie włożone. I teraz znowu wyciągamy łyżeczką. I niech one tak około 3 minut. Jak już ta druga farba będziemy jeszcze raz malować, to można wtedy z 5 minut potrzymać dłużej. Ale te pierwszy raz to można krócej trzymać. I to wszystko na ten temat tych właśnie farbek i przygotowania właśnie tych jajek do malowania. Tak to wygląda już. I teraz zaczynamy już malować. Mam tutaj takie te świeczuszki małe z woskiem i w te świeczki wbijam się, nagrzewam króciutko i już zaczynam malować. Moje malowanie to będą kropki, kreseczki. Tutaj możemy zrobić punkciki i będziemy robić punkty. Oczywiście możliwe, że zaraz dołożę innej świeczki, żeby było lepiej widać kolor tego, co maluję.
Oczywiście możliwe, że będzie Wam najpierw wychodziło krzywo, mi również, ale to jest ręczna robota i nikt nie będzie od Was oczekiwał, żeby była kropka kropce równa, czy kreska kresce. I na pewno jak już pomalujecie parę pisanek, to będziecie mieli później już coraz to równiejsze i coraz to ładniejsze. Można sobie wziąć jakąś pocztówkę z pisankami, zobaczyć, jak tam jest malowane mniej więcej, albo jak macie jakieś stare jajko gdzieś, czy jakąś starą pisankę i sobie popatrzeć, jak ono jest zrobione. To nie jest taki prawdziwy wosk, jakim malują niektórzy, ale to też nie jest szpilką. To jest malowanie woskiem ze świeczki, ze szpilką taką, bo można malować takim prawdziwym woskiem. Tutaj takie literki C naokoło. Czyli mieszamy kropki, kreski, połówki i z tego sobie coś tam układamy. I tak to już wygląda. Możemy zostawić, wtedy będziemy mieli pół takiej, a pół innej. Ale na początku zrobię jednakowy kolor. I teraz będę znowu prowadzić naokoło. Czyli jakby staram się ten środek i prowadzimy. Mniej więcej środek i prowadzimy. Jajko jest chyba pęknięte. Jajko jest pęknięte. Proszę zobaczyć, tu taka kreska. A więc mogę go umalować do końca jeszcze, ale to jajko już trzeba będzie dzisiaj albo jutro najpóźniej zjeść. A tu zobaczymy, co wyszło z tego. Proszę zobaczyć, taki ładny kolorek wyszedł. Możemy już wyciągnąć. I jak to wystygnie oczywiście obecnie, to będziemy jeszcze raz malować do końca i jeszcze raz wstawimy wtedy do innego koloru. A więc już teraz Nam się kształtują albo wyrabiają różnego rodzaju wzory, kolory i żadna pisanka nie będzie równa żadnej. To się nazywa ręczne robótki. Oczywiście. Możliwe, że dam na dwóch kanałach z gotowaniem, jak również robótki ręczne, żebyście Państwo mogli skorzystać, bo możliwe, że nie każdy z Was ogląda mnie, czy na tym, czy na tym kanale, a więc pokażę na obu kanałach. I tą będziemy teraz malować jeszcze raz. Czyli wypełnimy te puste miejsca. Robimy takiego kwiatuszka. Tu Wam pokażę, że miałam różową. Proszę zobaczyć. Tu miałam różową. Włożyłam ją teraz do zielonej. Myślę, że też bardzo ładnie wygląda. I tutaj mam, proszę zobaczyć, taką. Ale to jajko jest nieładne, widać. To ja zrobię jeszcze raz coś pomaluję i włożymy na koniec do jeszcze jednego koloru. Czyli będziemy malować i wkładać, malować, wkładać, aż na koniec wyjdzie nam jakiś fajny jeden kolor. I proszę zobaczyć, pisanki już zaczynają wychodzić. Każda w innym kolorze. Tak wyglądają. Bardzo ładne. Jeszcze trochę mokre. Muszę obeznać. Albo taka. Też ładna. Proszę zobaczyć. Na przykład z napisem Wesołych Świąt. Taka kolorowa. Taka.
Jeżeli nie czepi dobrze, to proszę jeszcze raz włożyć. Tutaj też mam taką z napisem. Też jest pomalowane. Jest taka. Każda inna, proszę zobaczyć. Mimo że podobne kolory, ale końcowy efekt jest bardzo fajny. W sumie na koniec jest zawsze najciekawiej, bo te kolory się mieszają, naprawdę są wtedy bardzo fajne. Pokażę jeszcze raz. Chyba zrobię przerwę małą, bo parę godzin troszkę posiedziałam. Trochę czasochłonne jest. I proszę zobaczyć, robótki idą dalej, czyli jajka już są pomalowane. Proszę zobaczyć, tak to wygląda, może niżej troszeczkę. I proszę zobaczyć z tych tylko tutaj farbek, ile fajnych farb wyszło, ile fajnych kolorów tych pisanek. Każda jest po prostu inna. Tutaj też już mam pomalowane, odłożone. Na przykład pokażę Wam taką na przykład pisankę, gdzie napisałam Wesołych Świąt. Czy tutaj napisałam Wesołych Świąt. Też można. Tak mówię, jeszcze dojdą imiona. Można imiona, można też świąt z tej strony wesołych, tutaj świąt, a tutaj jakiś wzorek dać. Tak wygląda ta różowo-zielona. Ja robię po prostu niektóre kolory po 2, 3, ponieważ ja to, jak mówiłam, sprezentuję za każdym razem komuś. To może jeszcze raz. Tutaj proszę zobaczyć, nie czepiło to jajko. To nie zależy jakie jajko. To nie wygląda za bardzo ładnie. A więc tutaj coś dołożę jeszcze, jakieś na przykład, tutaj piszę Wesołych Świąt. To można tak zrobić, że na przykład tutaj możemy coś takiego jak literka C dołożyć z jednej strony, tutaj z drugiej strony. To nie będzie widać teraz, ale później jak się włoży do farbki, to będzie widać. Tutaj też damy to, żeby po jednej, po drugiej stronie ten sam wzór był. I wtedy włożymy do innego koloru, jak to przestygnie troszeczkę. Tutaj możemy też dać na przykład tu jakieś ze trzy kropki. <clears throat> Można tutaj napisać na przykład Wesołych Świąt, jak to robię ja. A więc musimy mieć wosk nagrzany i robimy kreski w dół. To będzie na wy. Jakby nadrukowane. I to już jest wy. I to wtedy trzeba bardzo szybciutko malować. E, S, O. Ły trzeba na dwa razy. Y też trzeba na dwa razy. Czy Y. I C. I H. Tak to wygląda. Wesołych. Tu możemy dać świąt, albo możemy tutaj na dole dać wesołych świąt pod spodem. I teraz sy duże na przykład. Nie domalowało się, a więc wtedy od dołu biorę do góry. Już mamy to S. Tutaj trzeba to kreseczkę postawić nad S. I piszemy wy również na dwa razy. Możemy z tej strony tu i również na dwa razy i kropka. A również na dwa razy trzeba koniecznie, albo nawet na trzy. Kreseczkę i ten ogonek i kreseczkę i tak kreseczkę. I to już jest wesołych świąt. To będzie w zielonym kolorze i będzie to tak wyglądało, ale musi najpierw postać, żeby farba się czepiła. A więc na tym kończę to moje malowanie tych pisanek. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Potrzebujecie jedną paczkę, możecie dwie, trochę jajek gotowanych, na ile chcecie, kogo chcecie tam, komu chcecie sprezentować. Troszeczkę octu, woda przygotowana, ponieważ ona się tak szybko nie psuje, może ta farbka stać 2-3 dni. I wtedy malujemy i sprezentujemy komuś, albo dla swoich bliskich. I oczywiście można również jeszcze pisać imiona. Może to jeszcze szybciutko pokażę na tej. Na przykład chcemy napisać imię Maja. Dajmy na to, piszemy kreseczkę.
Tu kreseczkę, tak żeby było równo. I wtedy ciągniemy od środka, tak, tak. Możemy poprawić. I już mamy A. Możemy drukowanymi pisać niektóre od dołu w górę, bo wtedy dobrze nam pociągnie. A. I tu musimy od dołu pociągnąć do J. Tu możemy teraz, jak nie doszło dobrze, jeszcze raz po tym samym. I już mamy napis. I teraz pod ten napis malujemy pisankę. Możemy imię męskie, na przykład Mike. A więc zapraszam bardzo jeszcze raz do umalowania i nie zrażajcie się, jeżeli za pierwszym razem Wam nie wyjdzie. I proszę zawsze uważać, że ten wosk był ciepły, gorący i na niego, jeżeli wychodzicie, opuszczacie to miejsce, musi być koniecznie wyłączona kuchenka, żeby Wam się to czasem nie zapaliło. Musi być włączone na bardzo minimalnie, na 1 czy 2, żeby Wam się ten wosk fajnie grzał. To jest bardzo, bardzo po prostu, to jest bardzo niebezpieczne, aby Wam się tutaj zapaliło, dlatego bardzo proszę uważać.